Halo, halo, dzień dobry. Dzisiaj gramy sobie w Treasure Hunt Simulator na Robloxie. Jest to generalnie taka chyba dość giga zapomniana gra, bo aktualnie gra w nią no bardzo mało osób, ale ja jakby y, uwielbiam właśnie tutaj przeglądać symulatory, które są no giga, giga powiedzmy zapomniane i tutaj y, zaniedbane, więc y, tak będzie i też tym razem. Jeżeli chcecie więcej kontentu z y, właśnie tego typu gier, to wiecie co robić. Myślę, że jakiś like i sub mile widziane. A tymczasem co, kopiemy blok, zaczynamy od łyżki, <laughs> mam łyżkę i no, będę musiał kopać właśnie, żeby tutaj zdobyć lepsze narzędzia. Z tego co widziałem, są też tutaj jajka, są też pety, więc jest całkiem fajna jakby możliwość rozwijania się i progresowania. Ja generalnie bardzo lubię tego typu gry też z jednego powodu, ponieważ jak mało osób gra, to jest też mniejsza konkurencja i można po prostu łatwiej wymasterować tę gierkę i być po prostu w topce, można powiedzieć, więc jeżeli w tę grę gra naprawdę mało osób, to dość w łatwy sposób i przyjemny można właśnie tutaj no, progresować. Dobra, może na początku, zanim będę dalej kopał, to zobaczę, co tutaj jest. Może będzie, zna- będzie jakaś możliwość zdobycia łatwego golda. Mamy darmowy spin. Sprawdzam, co tu jest w tym darmowym spinie. Ogólnie dziwna sprawa, że nie ma dźwięku w tej grze. W sensie, no, nie wiem, może się coś zbagowało, ale w każdym bądź wypadku nie ma. I dostałem y, tutaj... Co to jest w ogóle? Dobre pytanie. Co ja tutaj dostałem? Jakiegoś boosta dostałem. A, że dwa razy więcej kasy. Ej, no to spoko. Jest też shop i w tym shopie możemy kupić inne itemki. I generalnie... A to jest pewnie za Robuxy, tak obstawiam. <laughs> O ile? Dobra, <clears throat> nieważne, nieważne, ja tu już nie wchodzę. Dobra, na razie mnie nie stać, więc tak, tu jest shop, tu jest darmowy spin, dzięki któremu dostałem boosta. Czy jest tutaj coś jeszcze? Widzę, że jest jakaś skrzynia tutaj. Mamy no tutaj maszynę do recyklingu. Okej, i z tych jajek możemy coś robić. Jeszcze nie wiem, coś się pewnie okaże w praniu. Okej, musimy dołączyć do grupy, żeby dostać rewarda. Nas na razie nie interesuje. Tu możemy nasze pety level upować. Chyba te pety będziemy zdobywać poprzez po prostu, mm, prościej rzecz ujmując, poprzez farmienie, tak mi się wydaje. Ja tymczasem na szybkości zobaczę, czy nie ma jakiegoś kodziku na Twitterze, który spo- pozwoliłby sprogresować szybko. Dobra, generalnie zrobiłem szybkiego czeka i niestety, ale no nie ma żadnego kodu, <laughs> więc trzeba się pogodzić z tym, co jest. A co ja tutaj zebrałem? A, mam tutaj też, okej. Mamy też farmę naszą i możemy tutaj zaplantować. O, ten, roślinki. Ej, kozak. I możemy rozbudować za ile? Obstawiam, że za Ile za jeden? What the... A, jeden land piece, okej. Potrzebujemy jakiś jeden kawałek ziemi, można powiedzieć. Yy, dobra, ej, brzmi dość ciekawe, czyli ta gra jest rozbudowana, no tutaj nie tylko jakby kopiemy i zbieramy pety, ale też uprawiamy farmę i tak dalej. No ciekawe, ciekawe. Zaraz zobaczę, czym jest ten kalendarz jeszcze po lewej stronie, bo mnie to jakby ciekawi, nie daje mi to spokoju. Okej, tu mamy daily. Aha, ja to odebrałem jako daily, nawet nie zauważyłem, szczerze mówiąc. Dobra, yy, o, jest skrzynia, jest chest tieru pierwszego. To tutaj będzie za skarb. I dostaliśmy fragment jajca, z tego co widzę. Ja to jajko mogę wykluć. Hatch a normal pet. Okej, tym się później zajmę na pewno. Ja muszę tego boosta użyć i to koniecznie muszę go użyć. O. I będę dostawał teraz więcej kasy w przeciągu e, najbliższych piętnastu minut. Dobra, wungiel jest wydobywany. <laughs> Wydobycie tego węgla to mi zajmie chyba z milion lat, no ale wydobywamy. Czy któryś ze znajomych dołączył? Nie, w ogóle bardzo mało osób tutaj gra. Ja tak sprawdzałem na Twitterze przed chwilą w poszukiwaniu tego kodu. To generalnie całkiem sporo osób gra w tę grę. Ja myślałem, że to jest taka gra giga zapomniana, że nikt w to nie gra, ale nie, właśnie, to jest sporo osób gra w to, więc tym bardziej mnie dziwi. Znaczy inaczej, yy, <laughs> chciałem powiedzieć, że yy, jakby myślałem, że nikt w to nie gra, yy, ponieważ nie ma update'ów i tak się spodziewałem, że w sumie, kurczę, może ta gra jest zaniedbana, ale patrzę, że yy, update'y są i się dziwię, bo w tym wypadku powinno dużo osób grać. O, to miałem na myśli. Ja jeszcze tutaj nie, jakby nie myślę, co mówię chyba, tak mi się, tak mi się wydaje. No ale nic, mniejsza o to. Yy, zbieramy kolejne bloki. Naprawdę giga długo się zbiera tutaj, to jest no, na pewno udręka w tej grze. Z całą pewnością, a jestem ciekawy właśnie, jak wyhaczować tego peta. W sumie wejdę na powierzchnię za chwilę. A sell. Sprzedam to, co mam. czterdzieści sześć coinów. A przypomnę, że mam podwójnego tego. Podwójnego boosta. Kolejny ten kosztuje dwieście. Masakra, jednym słowem. Więc trochę się trzeba namachać, żeby tutaj coś zrobić. Dobra, jeżeli chodzi o te pety, to ja myślę, że trzeba wejść tutaj po prostu. Do... Ej, co tu jest? To jest jakiś... <laughs> Siema, gościu. Myślałem, że to jest jakiś secret i chyba to jest jakiś secret. Myślałem, że to jest jakiś twórca gry czy coś w tym stylu. Dobra, idziemy tutaj do level up pet. Ja tutaj mogę coś zrobić? Nie, nic nie mogę zrobić. Okej. Um, hmm. Co ja mam z tym petem zrobić, żeby go wyhaczować, że tak powiem? Hmm, ciekawa sprawa. Mało to jest jakby rzeczy opisanych tak generalnie. Dobra, słuchajcie, żeby przyspieszyć progres, kupimy sobie mały pakiet za piętnaście Robux, tiny coinów, które będą um, no troszeczkę pomocne w tym początkowym etapie.
A idziemy sobie, o, na skróty do sell. Jak już kupię sobie lepsze narzędzie, to będzie można jakoś no pograć ewidentnie dłużej. Yy, dwieście nie chcę, tysiąc dwieście pięćdziesiąt, trzy tysiące, dobra, to trzeba to kupić. Ja to muszę po kolei kupować. Ojeju, najgorzej na świecie. Muszę po kolei to kupować. No dobra, to, to i to. W sumie wyszło na to samo, tak w zasadzie. Backpack mogę lepszy? No niestety nie. <laughs> Mam teraz nożyczki, więc będziemy wydobywali skarby nożyczkami. Taki jest zacny plan. No i co? Lecimy. Mamy trzysta pięćdziesiąt coinów. Wydałem piętnaście robux na tę grę. To jest no miliony monet, słuchajcie. Yy, nikt tutaj nie kopie poza mną. To jest taka moja, wiecie, prywatna kopalnia. No i teraz to można grać. Teraz to jest progres, no, o wiele większy. Tak, to tą łyżką to ja bym kopał milion lat. To jest wungiel. Wungiel zawsze spoko. Nie wiem, ja chyba w montażu dodam jakąś muzykę z Minecrafta, żeby było się tak ciekawiej, naprawdę. W sumie to <laughs> jest ciekawy pomysł. Muzyczka z Minecrafta, tak o. Dobra, czterysta dwadzieścia. Ja mogę... O, możemy tutaj się od razu ten, przeteleportować. Dobra, spoko całkiem. No i co? I kopiemy dalej, no. Jest inne wyjście? Nie ma innego wyjścia, no. Trzeba to jak najgłębiej kopać. Kurczę, ten nowy backpack by się przydał, bo tak, no to teraz ja, to ja tutaj będę co chwilę tylko, o, przychodził, sprzedawał i ponownie, o, pod ziemię tutaj pieseł będzie leciał. I tu jest chyba głębiej, to można spróbować tutaj kopać. Dobra. Uwaga. Mamy tutaj, o, jest wungiel. Wungiel zawsze na propsie. Asel. Benz. sześćdziesiąt sześć coinów. Nie pamiętam, ile kosztował tamten backpack. Wydaje mi się, że siedemset, ale pewien nie jestem. Z tą moją pamięcią to ostatnio też tak średnio. Dobra, kolejne bloki są kopane. Może się uda natrafić na jakiś, nie wiem, no tutaj jakąś żyłę złota, <laughs> dzięki której no zdecydowanie lepiej będzie szło. Dobra, nic tu nie ma ciekawego. Kolejny yy, zejście pod ziemię. Nie, ten backpack by się serio przydał, bo jednak yy, no jakby nie było. Mm. O! Takie wracanie co chwilę, no to, to też jest uciążliwe. Mamy wungiel. A z tym węglem to będzie troszeczkę lepiej. Jakby nie było, jeden blok kosztuje piętnaście. Więc git. Dobra. Bęc, bęc. Jestem ciekawy, czy się dokopię do jakiejś krainy. To jest e, ciekawe dla mnie. Dobra, jeszcze nie mamy siedemset. Z tego co mówię, z tego co pamiętam, to właśnie, yy, właśnie ten najlepszy blok, znaczy najlepszy kolejny backpack kosztował yy, siedemset. Prawdopodobnie się mylę i pewnie kosztował mniej albo więcej, ale no tak mi się wydaje. Będzie tutaj coś ciekawego. Jestem na głębokości prawie sześćdziesięciu bloków.
Dobra, sell. Tego nie potrzebujemy i idziemy do shopu. Idziemy do shopa. Kupić lepszy backpack. siedemset pięćdziesiąt. Wiedziałem, że źle zobaczyłem. Po prostu wiedziałem i czułem. Jak tam w ogóle moja farma? O, gotowe do zbioru. Dobra, co my tu mamy? Yy, Okej, sklejmowałem yy, magiczne nasiona. Okej. One mi dały tak w zasadzie. Zaraz sprawdzę to. Ym, czy, to, czy one się różnią czymkolwiek, czy ja po prostu... Chwila, chwila, chwila. A potka daje level up do rare peta, a tutaj do normal peta. No okej, spoko. Natomiast te roślinki powodują, że itemki z tego dropią. Siema widz. Tu widz wierny przyszedł. Dobra. Lecimy jeszcze głębiej. Yy, I co? Zaraz będzie na lepszy backpack, więc tutaj imprezka będzie robiona. Piesełowska impreza. No i zobaczymy, jak daleko się dokopiemy z tym backpackiem lepszym. siedemset sześćdziesiąt, dobra, spoko. Mi spoko. I co, shop? Wreszcie lepszy backpack, co prawda, no <laughs> szału nie ma, bo ma pojemność trzydziestu jedynie jednostek, więc no, mogło być lepiej. No ale zobaczymy, może aż tak źle nie będzie, może to jakby będzie zauważalna zmiana. Dobra, czyli powinienem się dokopać prawie do głębokości stu bloków. Jestem ciekawy, czy jakiś będzie, nie wiem, nowy świat, czy cokolwiek takiego. Jak na razie nic ku temu nie wskazuje. <laughs> Więc no słabo troszeczkę. Ale mimo wszystko przyjemnie się gra, mówię. Jara mnie... O! Dajcie, skrzynia. Kurde, jest za głęboko. Chyba się tutaj trochę źle dokopałem, ale może się uda zebrać. Dobra, mam. Jara mnie to, że ta gra jest mało popularna i po prostu można być lepszym niż inni. Łatwiej. W łatwiejszy sposób. Więc spoko. Dobra, kolejny chest tier. Okej. Spoko. No i kolejna skrzynia tieru piątego. O, to takie coś bardziej wykokszone, że tak powiem, będzie. Sprawdzam, co to jest. Chest tieru piątego. Dobra, będzie tutaj zebrany. Jest to najlepszy skarb w ogóle. I dostałem jakąś wagę. Okej. A więc, yy, co to jest? O! A to jednokrotnie mogę tego użyć. Możemy użyć tak, że wszystkie moje bloki z backpacka będą jakby przerobione na pieniądze, czyli bez ym, tutaj jakby yy, konieczności wychodzenia na powierzchnię.
sto dwadzieścia, no szybciej poszło, ale szału nie ma. Ja bym chciał się dokopać do jakiejś innej krainy. Czy mi się to uda? Zaraz się okaże. Dobra, na powierzchnię zaraz, znaczy na powierzchnię, pod powierzchnię teraz wchodzę. Blok jeden. O, inny blok jest. To jest jakaś tutaj, nie wiem, trawka. Nazywa się blok dwa, więc jakby no <laughs> dużej różnicy nie ma aktualnie. No ale zobaczymy. Dobra. Blok dwa. Jest tutaj robione. Jest tutaj wydobywany. No idzie zdecydowanie wolniej, ale też jest więcej golda za to, tak? No jest dwukrotnie więcej golda. Ale mnie, kurczę, interesowałoby jeszcze inne bloki, jakieś takie, które by dały, no nie wiem, tak z miliony golda dosłownie, w cudzysłowie oczywiście, bo zdaję sobie sprawę, że to tak no niemożliwe. No ale w sumie hmm, kurczę, zastanawiam się, czy to, czy to jest opłacalne wydobywanie tych bloków aktualnie. Tak, szczerze, o! Skrzynia tieru pierwszego. Spoko, daję okejkę. I dwadzieścia pięć... O, nie, to było dwadzieścia pięć coinów, czy to jakiś boost? dwadzieścia pięć coinów, spoko. Może być i dwadzieścia pięć coinów. Dobra, dokopię. O, no węgiel znowu. Myślałem, że to będzie coś innego. No ale dobra, chociaż ten węgiel się szybciej wydobywa. To jest tyle dobrego w tym wszystkim. Ale te bloki, no to jest tutaj... <laughs> Jest ciężko. Jest ciężko ewidentnie. Blok drugi. Dobra, jest tutaj wydobywany. Uwaga, uwaga. Health pięćdziesiąt. Dobra, myślę, że można jakby dobyć to wszystko, w sensie na powierzchnię. I co? I odpocząć sobie na dzisiaj. Myślę, że jeszcze do tej gry wrócimy <laughs> za jakiś czas i zdobędziemy lepszą krainę.